Siemanko, witajcie. Zabrałem się za robienie szuflady, to znaczy stołu. To dlatego, że nie podobała mi się ta wersja taka, można powiedzieć, taka wysoka i stwierdziłem, że zbyt dużo miejsca bym stracił, jeżeli chodzi o wysokość. Tutaj na modelu już, tak jak widać, to jest troszeczkę obniżone. Ci, co widzieli poprzednie filmy, widzą na, na pewno różnicę. Ta rama tutaj, o właśnie ta rama tutaj, ona jest w tej chwili obniżona e, równo z innymi. I dzięki temu mogłem zrobić właśnie o taki właśnie wy-, wysuwany stół. E, stół jest w tej chwili już pospawany, on e, go wrzucę w następnym filmie. Tutaj widać, jak, jak pracuje maszyna, gdzie ona może dojechać i jak głęboko będę mógł zjechać. E, za chwilkę tu chyba będzie pokazane na filmie. E, Tak, tutaj, tutaj jak widać głęboko można zjechać. Zwróćcie uwagę, akurat tutaj głowica, głowica laserowa jest troszeczkę odsunięta, a to dlatego, że tutaj mam taką zagwozdkę, że być może zro-, będę chciał zrobić laser i frezarkę w jednym. Nie wiem, czy coś z tegokolwiek wyjdzie. Zobaczymy. Po prostu um, robiąc, czy budując oś Z już e, zrobiłem taką, um, po, powierciłem tą główną płytę, żebym mógł e, mocowanie po prostu zrobić, żebym mógł jakby mieć dwa w jednym. E, co z tego będzie, czy uda mi się ogarnąć sterowanie, to nie wiem. Tu akurat najeżdżamy na sekcję rur. E, ona będzie wyjeżdżać tutaj e, przed sam, przed sam, przez samą tą głowicę, gdzie będą rury wychodzić i profile. I tutaj będzie po prostu laser będzie obcinał i wycinał w profilach to, co, co, to, co potrzeba. Tutaj akurat mamy frezarkę, czy, czy może wrzeciona akurat, ale to nie o to chodzi. Chciałem Wam tylko pokazać, um, jaki jest plan. E, teraz tak, tutaj e, zrobiłem taki troszeczkę model, to jest e, model w sumie mojego, mojego śmigła, który kiedyś tam, kiedyś tam zaprojektowałem i wykonałem formy do niego. E, to jest akurat, akurat wyskalowane, bo tamta, tamta akurat jest dużo większe, tamto ma sześć metrów, tutaj mamy niecałe trzy metry. I tak jak widać, tu można by to teoretycznie frezować, tak? E, czy z tego coś będzie? No zobaczymy, ale, ale jak widać zasięg tutaj jest. Tutaj kwestia jest tylko ogarnięcia sterowania.
i ewentualnej zmiany, e, czy zamiany, czy przełożenia tych dwóch tutaj e, głowic, że tak powiem. E, tutaj akurat e, zrobiłem tak, że sekcja rury mogłaby praktycznie, tam może jest widać, po lewej stronie jest widać w tej chwili, e, jest uchwyt tokarski, który mógłby łapać bardzo fajnie, fajnie e, e, detal. Czy to będzie kwadrat, czy to będzie okrągłe, to może w każdym razie łapać, bo uchwyt będzie czteroszczękowy, tak czy tak. Myślę, że gdzieś dwusetkę dam, albo sto sześćdziesiątkę, zobaczę, jeszcze nie wiem. E, także tak to wygląda. Tutaj, tak jak widać, w dosyć fajnym zakresie to, to będzie mogło pracować, e, cała maszyna. E, także no, myślę, że ciekawy projekt może, może być. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakiegoś lajka, zostawcie jakiś komentarz, e, jakieś sugestie. Wszystko jest mile widziane. Jak wiecie, ja jestem hobbystą, więc e, ja na pewno robię dużo błędów. Trzymajcie się, na razie, hej.